W tej robocie nie ma miękkiej gry. Trzecia zero dziewięć, wstaję na poszukiwania. Pamiętam, jak lata temu z wujkiem wstawaliśmy o różnych porach, o czwartej, o piątej na poszukiwania, ale razem to się szło motywować. A jak jestem samemu na wyjeździe, to wyobraźcie sobie, jesteście w Italii, możecie wstać o piętnastej, a wstajecie o trzeciej w nocy <laughs> i lecicie do tego morza. No, nauczyłem się takiego trybu i nie ma dla mnie to najmniejszego problemu. Dobra, widzimy się, mam nadzieję, przy pierwszych sygnałach. Widzowie, ja nic nie chcę mówić. Wszedłem i po pięciu minutach jest obrączka. Jest obrączka. dwutysięczny rok. To będzie osiemnaście karatów i możliwe, że tą obrączką kończę wyzwanie. No ja cię chrzanię. No po prostu nie, nie wiem. To chyba nie muszę żadnych komentarzy więcej dodawać. No patrzcie na to. <laughs> Ale się opłacało wejść na odpływie w nocy. I coś czuję, że tu może być fajnie, bo zobaczcie. Mam kolejny sygnał i tym kolejnym sygnałem jest jedno euro. Także na tej wodzie potem wam wytłumaczę co i jak, ale wczoraj nie mogłem w tym miejscu poszukiwać. Także kurde baja. Albo od razu, morze jest jak sinusoida. Zauważyliście pewnie, że wchodzicie, jest woda głębsza, później wypłycenie, później znowu głębsza, później znowu wypłycenie. Tak jak w sinusoidzie, góra, dół, góra, dół. I tak samo jest w morzu i czasami na przypływie nie jestem w stanie dojść na płyciznę, bo jest za głęboko i dopiero wchodzę na odpływie. I widzicie, jak tutaj się zmienia, dlatego no czasami lepiej szukać po prostu na odpływach, wchodzić wtedy głębiej, gdzie nie możecie wejść w ciągu dnia, bo jest po prostu tam za głęboko. Teraz mam tak. To jest kawałek żelaza takiego pociętego, on daje sygnał, a tutaj to wygląda jak od zegarka część, ale, ale nie wiem. Takie kółeczko. Miałem sygnał, nie wiem czy podebrałem, zaraz zobaczę, ale patrzcie jaka muszla. Jaki gigantus, co? Jak całe sito normalnie. A ten sygnał, nie wiem, bo mi się tak przesuwało, myślałem, że, że mam sicie, ale okazało się, że to ta muszla. Strasznie długo nie miałem sygnału i wreszcie, kurczę, jest i to fajna biżuteria. Fajna biżuteria, czyli bransoletka. Srebro czy nie srebro? Wygląda jak srebro.
Potem zobaczę, ale, ale raczej srebrna. Także no fajnie, kolejna biżuteria, ale godzinę dosłownie nic nie miałem, żadnego sygnału. A co teraz mam? <laughs> Latarka mi wypadła i musiałem ją znaleźć. A wcześniej miałem sygnał i to było tym sygnałem jakaś kulka żelazna, nie wiadomo jaka. Cóż to jest? Cóż to jest? Taki listek, bardzo ładnie się świeci. Z drugiej strony nic. Ciekawe, ciekawe co to było. Czy to może jakiś tunel do ucha, czy co? Jest to bardzo ciężkie, bardzo ładne. Pierwszy raz coś takiego mam. Potem się temu przyjrzymy. Jest jedno euro. I widzowie, już niedługo wschód słońca. Pierwszy na tej wyprawie wam nagram. No, coś tam zaczyna się dziać. Teraz mam dziesięć eurocentów. A teraz dwadzieścia eurocentów, także elegancko. Ależ kurde, te muszle są przecudowne w tym Riccione. A patrzcie na to, widzowie. Hop. Dobra, ja już widziałem w sicie. Jesteście gotowi? Kolejny zegarek na wyprawie. Trzeci. Ależ ja ty tak długo nie znajdowałem zegarków, że to dla mnie jest ładniejszy widok od złota w sicie. <laughs> Patrzcie, jaki piękny. Już patrzymy, co to za marka. Jezus, to jest ten! I działa. To jest najprostszy model Casio. I co? I, i prawdopodobnie... Prawdopodobnie... Tak, on, on normalnie jest, jest wszystko z nim ok. Tutaj wystarczy... O, tak, tak. Jest. Kurde, cieszę się. Cieszę się, bo to jest bardzo fajny model. Bardzo fajny model. Kurde, mam Casio, ekstra. Czekam, czekam, widzowie, żeby wam pokazać. Będzie przepiękny wschód słońca. No jeszcze z pół godziny pewnie. Czekam, czekam, widzowie, bo chcę już uchwycić ten najpiękniejszy moment. Sygnał kasztan. pięć eurocentów zajechane wpadło. Ja tak czekam na ten wschód słońca, bo chcę się ogrzać trochę, bo po prawie czterech godzinach trochę już zmarzłem. Kolor nieba przepiękny, no ale coś nie widać tego słonecka. No już niedługo, już niedługo. No jest. Dzień dobry, słoneczko. I weźcie tu coś znajdźcie. Jest jakiś charms.
Tylko chyba z jakiegoś szajs metalu. Mam coś w sicie. A to coś to jest taka zawieszka jakiegoś dzieciaczka. O, nawet mogę przetrzeć, ładnie wyczyścić. Jest to zawieszka z szajs metalu. Jakaś postać bajkowa. Też korzystając z okazji chciałbym serdecznie powitać ponad stu czterdziestu sześciu nowych widzów na moim kanale. Co miesiąc dochodzi teraz ponad sto osób od wielu, wielu miesięcy, także bardzo serdecznie witam. Mam nadzieję, że treści Wam się podobają. No staram się jak mogę, żeby pokazać Wam takie moje życie. To są takie zwykłe vlogi z życia, ale staram się uchwycić po prostu takie najciekawsze momenty, jak to wygląda. Czasami jest nudno, czasami nie. Różnie to bywa, jak to w życiu. Mam nadzieję, że Wam się wszystko to podoba i jeżeli tak, to zachęcam bardzo serdecznie do udostępniania moich treści, do podbijania filmów, łapek w dół, w górę czy w dół, do komentowania i dzięki, że jesteście widzowie. Pozdrawiam Was serdecznie. Już wychodzę, bo mnie odciski się robią od tego sita. dwadzieścia eurocentów teraz wpada. No już ponad cztery godziny szukam, także jeszcze maks godzinkę i wychodzę. I kolejne dwadzieścia eurocentów. Fajno. Już po poszukiwaniach. I zaraz zaproszę Was, widzowie, na jakieś tam podsumowanie. Tutaj kampervan sami Państwo zrobili z Węgier, a ja teraz jadę na moją miejscówkę trzy i pół kilometra. To co widzowie, lecimy z podsumowaniem. Zaczniemy od mniej ciekawych rzeczy po prawej stronie. To. Wygląda mi to na część od zegarka, ale głowy nie dam. Jeden taki charms z szajs metalu. Tutaj. Myślę, że jest to tunel do ucha, ale mogę się mylić. Bardzo ładnie się świeci ten listek. Jest to dość ciężkie, masywne. pięć eurocentów zajechane. dwa, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt w euro monetach. Zegarek Casio. Zegarek Casio, zaraz zobaczę, ile kosztuje taki jegomość nowy. Bardzo cieszy widok zegarka w sicie. No i mówię, w, nawet nie pamiętam, czy w zeszłym roku trafiłem zegarek, no a tutaj trzeci na tym wyjeździe, także jestem bardzo, bardzo zadowolony. Wpadło sreberko, próby dziewięć dwa pięć, taka bransoletka. No i tutaj pierwszy sygnał, pierwsze wejście dosłownie, nie wiem, może dwie minuty byłem, może trzy w morzu. Także no tutaj fart niesamowity. W miejscu, gdzie wyszedł pierścionek w poprzednim odcinku, a dla mnie to było wczoraj, to Niestety nic nie odkryło. Te rzeczy były w totalnie różnych lokalizacjach. Kawał dzisiaj zrobiłem. Szukałem cztery i pół godziny i w te cztery i pół godziny dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście sygnałów, bo śmieci już wyrzuciłem, to nie będę pokazywał. Ten zegarek jest, ta seria produkowana do dziś dnia. Z tyłu jest napis pięćset dziewięćdziesiąt trzy i A sto pięćdziesiąt osiem W i widziałem takie na sprzedaż nowe za sto czterdzieści dziewięć złotych, były też po sto czterdzieści trzy, a jakieś starsze prawdopodobnie około trzysta złotych. Także tak czy inaczej bardzo, bardzo fajny zegarek, no w moim stylu, także muszę sobie zmienić tylko rozmiar, bo tutaj na bardzo mały nadgarstek i pewnie będę kiedyś tam używał. Dobra, ważymy. Sreberko. Ja ci dam pięć i osiem. No, jedna dziesiąta grama skąd się pojawiła? pięć i siedem. pięć i siedem. A obrączka? No, niech będzie ponad trzy. trzy dziewięć cztery. trzy i dziewięć. Ledwo widoczne, ale widać siedemset pięćdziesiąt. Tutaj mamy A R. I tutaj jakiś napis. Kurde, ciężko. Ciężko go rozczytać. Jakaś marka. Pewnie jubilera czy coś. Taka o. Czyli mamy tak, bransoletka srebrna, wyszło tam niecałe dwadzieścia złotych po cenie złomu, dzielone przez cztery i trzy euro, to mamy cztery sześćdziesiąt trzy euro, plus dwa i siedem euro z monet, plus obrączka wyszła dwieście siedemdziesiąt dwa euro, czyli do wyzwania dochodzi dwieście siedemdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści dwa euro. I teraz tak, widzowie, tysiąc pięćset szesnaście przecinek osiemdziesiąt jeden euro. Wyzwanie ukończone. Wyzwanie ukończone. Taką kwotę ustaliłem półtorej tysiąca euro i, i ta kwota półtorej tysiąca euro to nawet z, z górką, bo tysiąc pięćset euro razy cztery trzy to jest sześć czterysta pięćdziesiąt, sześć czterysta pięćdziesiąt podzielić na dwa, trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć złotych, a ja tyle na pewno nie wydaję na wyprawie tutaj we Włoszech, maksymalnie trzy tysiące złotych. Także udało się ukończyć i teraz widzieliście, ja zakrywałem wcześniej datę, bo parę odcinków dałem na zapas I mamy dwudziestego piątego września. dwudziestego piątego września granicę austriacko-włoską przekroczyłem dziesiątego września, jedenastego spotkałem się z Łukaszem z Cordenons, a dopiero poszukiwania pierwsze były dwunastego września. dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. Równe dwa tygodnie. I teraz tak, ile tam było? tysiąc pięćset szesnaście euro. szesnaście razy cztery, trzy, sześć i pół tysiąca złotych, a ta kwota jest większa, bo ja tam liczyłem po trzy złote, trzysta złotych za gram osiemnaście karat, a teraz już jest po trzysta dziesięć w tym momencie i tak samo e, czternaście karat jest droższe i srebro nie trzy pięćdziesiąt, tylko już po trzy osiemdziesiąt, ale mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o ten wyjazd, no to to jest, nie będę wam ukrywał, to jest najlepszy mój wyjazd w życiu. Jeszcze nigdy tyle złota, tyle fantastycznych przedmiotów nie znalazłem w tak krótkim czasie, że naprawdę ja myślałem, że dwa miesiące to będzie takie, o jak się uda ukończyć i pokryć koszty van life'u, zarąbiście. A co się okazało, że w dwa miesiące zarobiłem na, nie wiem, dwa, dwa i pół <laughs> miesiąca van life'u, także no zarąbiście, no widzowie, wyzwanie ukończone. Mam fantastyczne rzeczy, kurczę, zegarek, obrączka, no i jeszcze przede mną, jak nagrywam tutaj dwudziestego piątego września ten odcinek, to jeszcze przede mną kilka dni września i cały październik i kawałek listopada, także jeszcze się naszukam. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie jak najwięcej osób oglądać, do jak największej ilości osób dotrze, bo widzicie, jak fantastyczne jest to hobby. Jedziecie na rybę, złapiecie rybę, zjecie. Pojedziecie na rowerze, spoko. A w tym hobby nie dość, że spędzacie czas na świeżym powietrzu, macie fajny trening, fajną aktywność, to jeszcze potraficie pokryć w tych czasach nawet koszty podróży, także widzowie, no jest, jest, cholera, udało się, wreszcie. No, a zegarek już sobie ładnie umyłem. Fajna sprawa, fajna sprawa. Nie wiem, może go <laughs> będę nosił, może nie. Na razie mi się bardzo podoba. Zanim pójdę spać, to biorę sobie nieśmiertelną tutaj herbatkę. Dawno nie piłem herbaty, a mówię, wymarzłem dzisiaj trochę w tym morzu. O, z cytrynką i imbirem będzie. Imbiru już prawie nie mam suszonego. Dobra, szybkie śniadanie i idę spać. Dobrze widzowie, ja już wstałem i zapraszam was serdecznie na podsumowanie. Zobaczmy, co udało się znaleźć w te dwa tygodnie. Te wszystkie rzeczy, które pokryły całe wyzwanie. tysiąc pięćset euro ponad w dwa tygodnie. Lecimy. Jak ładnie to wygląda?
Ładnie, co? Dwa tygodnie mojej ciężkiej pracy. Średnio poszukiwałem. Myślę, że raz był wypad, pamiętam jak burza była niecała godzina, raz dwie godziny, ale średnio cztery pięć godzin. To przyjmijmy średnią cztery godziny. To jak mamy cztery godziny średnią i mamy czternaście dni, to wychodzi pięćdziesiąt sześć godzin poszukiwań. To powiedzmy pięćdziesiąt pięć godzin poszukiwań. Tak to wygląda. Z czego się cieszę? Z tych okularków Polaroida. Bardzo fajne, przez to, że się całe wyginają. Pierwsze tego typu w życiu. Dwie pary okularów. Były i jeszcze inne, ale tylko te dwie się do czegokolwiek nadają. Jeżeli chodzi o zegarki, to są zdecydowanie fanty, które sprawiły jedną z najbardziej takich widocznych radości na mojej twarzy, bo nie znalazłem bardzo długo zegarka. W zeszłym roku, z tego co pamiętam, to ani sztuki i w ogóle zegarków mało w życiu naznajdowałem. Także trzy sztuki i pierwszy raz w życiu zegarek z tytanu i pierwszy raz w życiu Apple Watch. Także mamy tutaj bardzo dużo pierwszych razów w życiu. Trzy zegarki. Myślę, że ekstra wynik jak na dwa tygodnie. Euro. Euro patrzę już sobie w, w zapiskach pięćdziesiąt dwa przecinek sześć euro, czyli jeżeli chodzi o euro, pięćdziesiąt dwa i sześć podzielić na czternaście, mamy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć euro, trzy przecinek siedemdziesiąt pięć euro dziennie. Jeżeli chodzi o biżuterię nieszlachetną, ta przysporzyła sporych emocji, szczególnie ta podróba Cartiera. Ładne rzeczy, niektóre tak jak taki kolczyk z nierdzewki na przykład, czy ta bransoleta, też miałem troszeczkę emocji, czy ta bransoleta, no to to jest absolutnie no przepiękna rzecz. Szkoda w ogóle, że popsuta, bo nawet jako nierdzewka prezentuje się całkiem, całkiem ładnie, bo widać, że długo poleżała i myślę, że jakby była cała, to na pierwszy rzut oka z daleka ciężko rozróżnić, że to złoto. Jakieś tam obrączki, wiecie, to co zawsze. Jeżeli chodzi o srebro, srebra znalazłem dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk, w tym bransoletka Pandory, także sreberek, jak widzicie, nie za dużo. Jeżeli chodzi o najważniejsze i najcenniejsze fanty, tutaj mamy złoto. Podzieliłem na dziewięciokaratowe, czternastokaratowe i osiemnastokaratowe.
I w tym roku w Italii wcześniej znalazłem dwa pierścionki z diamentami i bransoletkę, teraz pierścionek ze szmaragdem, także no to są rzeczy właśnie w tym kraju, które no łatwiej znaleźć takie fanty, wiecie, bardzo, bardzo drogie. No i ten pierścionek szmaragd.
Tutaj widzowie, bardzo przepraszam za te pomyłki, że szmaragd, że to, że tamto, ale no tego dnia, nawet jak montuję odcinek, jeszcze odczuwam zmęczenie, bo naprawdę przez te dwa tygodnie wykonałem gigantyczną pracę i no i po prostu jestem <laughs> dzisiaj bardzo, bardzo zmęczony, dlatego co chwila się mylę. E, dobra, mniejsza z tym, przechodzimy dalej.
Jeden diament, w sensie brylant, to jest ewidentnie strzał wyjazdu, plus ta obrączka, która ma trzy brylanciki, też mi się bardzo, bardzo podoba. Zważmy sobie, żeby jeszcze zobaczyć, jaka jest średnia srebra dzienna i złota. Dobra, waga przygotowana. Jedziemy sobie najpierw ze sreberkiem. Sreberka naszego ulubionego. Mamy, widzowie, trzydzieści cztery i dwa. trzydzieści cztery i dwa. A jeżeli chodzi o złoto, najważniejsze, najważniejsze osiemnastokaratowe. Osiemnastki mamy trzynaście i dziewięć. I dochodzi to dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych grama. Średnio wyszło dziennie dwa przecinek cztery grama srebra, a złota jeden przecinek sześćdziesiąt dwa gramy. A jako ciekawostka jeden i sześć dziesiątych. Jako ciekawostka to zero przecinek cztery grama to jest ilość, jaką jak znajduję, to jestem w stanie pokryć całkowicie koszty wyjazdu zagranicznego. Tak weźmiemy sobie e, przykładowo sześćdziesiąt razy zero przecinek cztery, to dwadzieścia cztery gramy samego złota pokryłyby właśnie dwa miesiące tutaj w Vanlife'u. A jak widzicie, tych innych rzeczy, tego euro i wszystkiego jest tyle, że udało się to zrobić dużo szybciej. Słuchajcie, teraz tak się zastanawiam, bo wyzwanie ukończyłem zdecydowanie szybciej niż planowałem. I co teraz? I co teraz? I teraz zrobimy tak. Jeżeli ten film będzie miał, no moje teraz filmy przeciętnie mają dwa i pół trzy tysiąca wyświetleń. Jeżeli ten konkretnie filmik będzie miał dziesięć tysięcy wyświetleń, czyli cztery razy tyle, To spróbuję podwoić wyzwanie. Ogólnie jest teraz tak, że jak zobaczę ten film, jak nagrywam dwudziestego piątego, a on będzie jakoś pod koniec września, także teraz nie będę w ogóle nagrywał poszukiwań, odpocznę sobie od tego i zobaczę, jaką decyzję wy podejmiecie. Jeżeli udostępnicie film, pogadacie o nim i będzie dużo, dużo odtworzeń, no to wtedy jak będzie te dziesięć tysięcy wyświetleń, to spróbuję w ostatnim miesiącu, czyli w październiku i kawałku listopada, podwoić to wyzwanie. A jeżeli nie będzie, no to po prostu będę sobie szukał rekreacyjnie i, i w sumie tyle. No, jestem bardzo zadowolony z efektów. Napiszcie w sekcji komentarzy, czy wy jesteście. No dla mnie to mówię, to jest ewidentnie jeden z najlepszych wyjazdów w moim życiu, w moim życiu pod względem e, tych znalezisk. Ogólnie co bym chciał, bo pewnie zastanawiacie się, widzowie w szczególności, którzy doszli teraz na kanał, co jeszcze bym chciał znaleźć, bo łańcuchy złote już znajdowałem, bransolety, sygnety, tego typu rzeczy. Na mojej liście marzeń takich top jeden to jest Rolex, albo zamiast Rolexa jakiś zegarek ultra drogi. To jest takie, wiecie, największe marzenie. I sygnet z diamentem, z brylantem, bo sygnety i pieczętne, i z malusieńkimi brylancikami znajdowałem, ale chciałbym taki, wiecie, taki duży sygnet z dużym diamentem, brylantem albo z rubinem, bo takiego też nigdy nie trafiłem. To są dwie takie rzeczy i jakiegoś nowego iPhone'a. To, to takie, powiedzmy, top trzy moich znalezisk, których jeszcze tam w życiu nie trafiłem. No i co? I, te, no to, i ta pasja, coś po prostu, ja też teraz się plą, plączę, bo dopiero co wstałem, ale mówię wam, kupcie wykrywacz i zobaczcie, jakie to jest satysfakcjonujące. No i nie mógłbym się powstrzymać, żeby wam nie pokazać w takiej odsłonie. Dobra, laptop włączony, trzeba troszeczkę teraz popracować, pomontować. Czas sobie podjeść i dzisiaj będą kotlety. Kotlety z mięsa wołowego. I posłuchajcie, widzowie. Tylko sól i pieprz. I już rukolę szykuję. Dużo dam tutaj oliwy. No to widzowie, życzę oczywiście wam smacznego. A teraz, widzowie, chciałbym, żebyście posłuchali Michała Majchrowicza. Odcinek Kasa leży w wodzie, czym szukać? Odcinek nagrany osiem lat temu. Posłuchajcie minutę, co teraz Michał powie.
Poszukiwania na plaży zawsze były tematem dość kontrowersyjnym. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę wiążą się z aspektem finansowym tego hobby. Taka jest prawda. Jeżeli szukamy biżuterii czy monet, to szukamy ich w określonym celu. Są to rzeczy raczej współczesne. Bardzo rzadko uda się trafić jakieś rzeczy starsze. No i niestety powstaje tutaj aspekt finansowy. Ewidentnie. W grę wchodzą pieniądze. Ale myślę, że to nie jest nic złego, jeśli sobie pochodzimy po plaży i poszukamy jakichś takich artefaktów współczesnych. Finansowo podchodząc do tematu, czy to jest opłacalne w ogóle? Jeśli chodzi o polskie morze i polskie warunki, no to przeliczając na godzinę jest to zabawa. No nie wiem, trzeba byłoby po prostu nigdzie nie pracować i chodzić non-stop, żeby jakieś tam rzeczy osiągnąć. Ja myślę, że czas włożony w to i sprzęt poświęcony, no, byłby dość nieadekwatny. Dużo trzeba byłoby się napracować, żeby nad tym polskim morzem e, uzbierać e, jakąś określoną kwotę. Ale jak widać po moich kolegach forumowych, e, będąc w Europie, będąc na dużych plażach, da się całkiem przyzwoicie na tym zarobić. Nie wiem, czy może z tego żyć, bo to jest bardzo ciężka praca wbrew pozorom, bardzo ciężkie hobby, przeszukiwanie plaży. Nie jest to łatwe, wymaga wiedzy dużej, jeśli chodzi o pływy, jeśli chodzi o prądy, o piaski, o przygotowanie sprzętu, ubiory, aspekty bezpieczeństwa. To jest naprawdę duży wysiłek, duża praca i duże koszty poświęcone, żeby mieć naprawdę określone efekty. To nie przychodzi łatwo, e, tak jak nie przychodzi to łatwo na polu, natomiast tutaj też nie jest to, jakby się mogło wielu osobom laikom wydawać, prosta rzecz, że kupimy dobry wykrywacz, wychodzimy na pole i już jesteśmy zarobieni. To tak nie jest. Tak, jak ktoś na to patrzy, to się po prostu zawiedzie, kupi taki wykrywacz, szybko go sprzeda, co widać po, po Allegro. Jaki sprzęt
I teraz tak, puściłem wam ten fragment, bo Michał Majchrowicz osiem lat temu powiedział bardzo fajne zdanie. Oczywiście, że ciężka praca i tak dalej, że laicy nie wiedzą, to tam wszyscy o tym doskonale wiemy, ale powiedział zdanie, w którym zawarł coś takiego, że nie wiem, czy da się z tego utrzymać. I zobaczcie, to było osiem lat temu i w tym roku ja znam kogoś, kto znajduje w Italii rzeczy o wartości no tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, co już jest kwotą, która nas jakieś tam życie pozwala, tak? Są osoby, które nie poznałem osobiście, ale wiem, że jest potwierdzone, które znajdują od pół kilograma do kilograma złota. W tym roku kilogram złota próby siedemset pięćdziesiąt to jest trzysta dziesięć tysięcy, pół kilograma sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli można nawet całkiem przyzwoicie sobie z tego żyć, jak się ktoś tym zajmuje tak na cały etat. I O co chodzi? W tym roku jest to możliwe, tak? W, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ja wam powiem, że w tym roku wszystkie moje podróże to i na te podróże zarobiłem i jeszcze na następne miesiące miałem dobry sezon, a no szukałem w różnych krajach i bez jakichś spektakularnych efektów. Teraz powiedzmy, że we Włoszech na tym wyjeździe wyniki są takie, jakich oczekuję, są fantastyczne. Ale osiem lat temu, jak Michał nagrywał ten odcinek, to ja wam powiem, że to, co ja teraz znalazłem, powiedzmy przez dwa tygodnie, to osiem lat temu we Włoszech ja bym znajdował dziennie. Takie były ilości kiedyś złota w Adriatyku. Także no bardzo fajnie sobie wrócić do takiego odcinka i zobaczyć dywagację na ten temat. No i co, dobra, widzowie, ja nie przedłużam, bo jeszcze, jeszcze jestem trochę zmęczony, muszę porządnie odespać i od jutra zobaczymy, co się dalej będzie działo na kanale. Widzowie, wszystkiego dobrego. Sekcja komentarzy stoi dla Was otworem i do zobaczenia w, kolejny, w kolejnych odcinkach. Cześć!